Witajcie, kochani, w tym niezwykłym, pięknym dniu, w którym oczy wszystkich w Polsce są zwrócone na Matkę Bożą, naszą Królową. Dzisiaj poprowadzi nas fragment z Ewangelii według świętego Jana. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Piękny fragment, a to ostatnie zdanie przypomina mi wydarzenie sprzed wielu setek lat, kiedy to król Jan Kazimierz powiedział całemu światu: Królową Polski jest Maryja. Uczeń od tej godziny wziął ją do siebie. Możemy też powiedzieć, że od tej godziny w sposób szczególny, jako naród, wzięliśmy Matkę Bożą do siebie. Kochani, rozpoczęliśmy bardzo ważny miesiąc. Miesiąc, w którym spotykają się kardynałowie, będą wybierali nowego Ojca Świętego. Miesiąc bardzo ważny dla naszej ojczyzny. Dlatego chcę Was poprosić właśnie w tym dzisiejszym dniu, abyśmy z większą mocą chwycili za różaniec, abyśmy częściej poszli na adorację, abyśmy więcej modlili się w tym szczególnym miesiącu, byśmy go nie przegapili, nie przespali. Teraz jest czas naszej wielkiej modlitwy. Wesprzyjmy wszystkich kardynałów, wesprzyjmy wszystkich Polaków w tym bardzo ważnym miesiącu i prośmy Matkę Bożą, Królową Polski, aby stało się tak, jak chce jej Syn we wszystkich sprawach. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Królowo Polski, módl się za nami, Królowo świata, módl się za nami. Kochani, życzę Wam pięknego dnia, naprawdę bądźmy mocni modlitwą. Przypominam jeszcze o zapisach, ostatnie dni zapisów na sesję dla małżeństw, również zapisy na rekolekcje ignacjańskie. Wszystko macie podlinkowane, zapraszamy Was serdecznie i pomódlmy się jeszcze razem, śpiewając Z dawna Polski Tyś Królową, nasza Pani, nasza Królowo, Ciebie ciągle na nowo wybieramy. Do zobaczenia.